Oh, blame me. I'm a wild one, getting bored out looking for attention.
Patrz. No i zamknij. Kubeczek. Postaw kubek. I naciśnij.
I love that I don't know your name. Sunrise is dancing up on the rooftop bar. Don't really need to talk. I'm reading the silence. I think it's pretty clear. I'm always so sincere. Oh, blame me. I'm a wild one.
Zdrówko, przybij kubeczek do kubeczka. Nie tak. Zdrówko, patrz. O tak się robi, patrz. O tak zrób zdrówko, no chodź. Widzicie, u nas faza na robienie kawy trwa. Oli uwielbia robić kawę w moim ekspresie, naprawdę uwielbia i wręcz nawet czasami już nie mamy kogo obdarowywać tymi kawami, a on chciałby ciągle robić, więc w sumie idealne rozwiązanie to jest to, aby robić ją w ekspresie. Ekspres mamy już z jakieś 3-4 miesiące i powiem Wam, że kupiłam właśnie z polecenia jednej z Was. Super się sprawdza. Naprawdę super się sprawdza. Tutaj macie kapsułeczki. Kapsułeczka jedna idzie cyk. Wpada. O proszę. Czekamy na kaweczkę. Marka Little Dutch, fajne mają zabawki. Fajny widziałam jeszcze pociąg, ale nie wiem, czy Oli by się bawił tym pociągiem, tak powiem Wam szczerze. No ale naprawdę serio fajne są te zabawki. A tutaj z tyłu mamy te kapsułki, które tam się zrobiły i możemy sobie je wyciągnąć.
Pała, pała. Druga pała.
Słuchajcie, w ogóle jest wieczór, jest już stosunkowo późno, jest koło 20. Siadłam sobie teraz na chwilę w moim pokoju i stwierdziłam, że chciałabym pokazać Wam w sumie to kilka rzeczy, ale tak naprawdę może to są takie rzeczy, które wpływają dobrze na nasze samopoczucie, na relaks, na kondycję naszej skóry, może bardziej na to, żeby się wychillować. I zacznę od książki Agnieszki Maciąg, Twoja wewnętrzna moc, której nie chcę tutaj opisywać jej treści, ale myślę, że to jest idealna pozycja dla każdej osoby, która szuka takiego spokoju w dobie dzisiejszych czasów, gdzie tak naprawdę jesteśmy przebodźcowani my, już tam nie wspominając o dzieciach, ale jesteśmy przebodźcowani po prostu wszystkim, począwszy od, nie wiem, plików cookies, przez galerię, w której dochodzi dźwięk każdy inny z innego sklepu, gdzie migają nam neony po oczach i na przykład czasami wystarczy, nie wiem, pół godziny spaceru po galerii i na przykład czujemy się dużo bardziej zmęczeni. Myślimy sobie, Boże, dlaczego jestem zmęczona? Przecież ja byłam tam tylko na przykład, nie wiem, w jednym sklepie. No a właśnie to tak jest, że to wszystko gdzieś tam nas obciąża. Plus stres związany z życiem codziennym, stres oksydacyjny. Powiem Wam, że to jest taka idealna pozycja dla wszystkich osób, które szukają nie tyle, że rozwiązania, ale może takiej życiowej podpowiedzi, jak żyć dobrze w niespokojnych czasach. W ogóle Agnieszka Maciąg jest dla mnie swego rodzaju odkryciem, jeżeli chodzi nie tylko o literaturę, ale w ogóle posłuchałam sobie z Agnieszką kilka wywiadów gdzieś tam online. Trochę się wkręciłam, ale wkręciłam się na tyle spokojnie z takim... Agnieszka ma w sobie coś takiego, nie wiem, czy zgodzicie się ze mną, czy nie, że bardzo uspokaja. I chętnie bym sobie pojechała do niej kiedyś na jakieś warsztaty. Kiedyś ktoś mi powiedział, że moje filmy go uspokajają i że mój głos uspokaja. Jeżeli to jest w jakiejkolwiek mierze prawda, to w ogóle na maksa dziękuję. Natomiast powiem Ci, że to jest taka idealna literatura o sztuce stawania się sobą, o tym, jak można odkryć siebie, tą taką trochę inną siebie. Więc w ogóle świetna pozycja, jeżeli chodzi o książkę, świetna pozycja, jeżeli chodzi o takie dzisiejsze czasy i o życie w dzisiejszych czasach. Bardzo do przemyślenia i naprawdę bardzo pozytywnie w ogóle wpłynęła na moje wieczory. Odnośnie, jeżeli jesteśmy przy wieczorach, obiecałam już dawno Wam, że opowiem o suplementach, które biorę, a wiecie, że ja na kanale pokazuję jakiekolwiek suplementy bardzo rzadko. Bardzo rzadko zresztą to jest mało powiedziane. Nie wiem, może na przestrzeni ostatnich lat z 2 razy coś pokazałam, może nawet nie. Już nawet nie chcę tutaj się zastanawiać, bo szczerze nie wiem. Natomiast zacznę może od Skingood Garden i to jest Sleep Mood Elixir. Powiem Wam, że ja jestem miłośniczką takiego ukojenia przed snem. Dlatego uważam, że tak jak świetną opcją przed snem jest książka, albo świetną opcją przed snem jest odłożenie telefonu na bok, odłożenie telewizora na bok, skupienie się totalnie na czymś innym. Możemy sobie włączyć jakieś afirmacje albo położyć się na macie do akupresury, albo chociażby porolować ciało. Po prostu chodzi mi o to, że nasze ciało i nasz umysł Należycie powinien dostać już przed snem, czyli przed takim konkretnym odpoczynkiem, już powinien odpoczywać. I ja jestem miłośniczką ogólnie zażywania jakichś rzeczy przed snem. Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Na przykład może być to czasami super herbata, jakaś mieszanka fajnych ziół przed snem. Albo na przykład swego czasu uwielbiałam pić miętę, słuchajcie. Miałam 3 rodzaje mięty i po prostu, no nie wiem, tak mnie koiła ta mięta przed snem. I słuchajcie, właśnie zobaczyłam u kogoś na internecie ten Sleep Mood Elixir. I tak naprawdę zainteresował mnie sam fakt, że jest w nim zawarta waleriana, która działa rozkurczowo na mięśnie. A powiem Wam, że w połączeniu z melatoniną i lawendą, którą mamy tutaj, to jest takie <laughs> połączenie, które ekstremalnie nas relaksuje. I zaczęłam sobie używać tych kropelek. A w ogóle, jeżeli chodzi o markę Skingood Garden, zdecydowałam się dlatego, że jest 100% wegańska, bezglutenowa, nie ma żadnych alergenów, jest naturalna. Oni bardzo stawiają na najwyższej jakości produkty i w sumie to widziałam u wielu osób, wiele moich koleżanek kupowało sobie te rzeczy, no i stwierdziłam, że będę sobie to stosować. Moi drodzy, tutaj mam gdzieś te kropelki i dlaczego na nie się zdecydowałam? A dlatego, że miałam ekstremalnie, ale to ekstremalnie, no taki może gorszy czas, jeżeli chodzi o spanie i gorszy czas, jeżeli chodzi o nie tyle, że mój sen, ale mieliśmy bardzo no, taki intensywny czas, jeżeli chodzi o wszystkie choroby, o przedszkole. Teraz nawet Oli miał przez 3 tygodnie, po prostu był bardzo chory i miał zapalenie oskrzeli, co się oczywiście też wiąże z tym, że nie do końca człowiek się wysypia i śpi, ale powiem Wam, że naprawdę te krople, mam wrażenie, że wpływają na to, że tak jakby więcej czerpię z tego snu. Wiecie, o co mi chodzi? Bo chociaż jeszcze łatwiej zasypiam i szybciej zasypiam, biorę je tak na około pół godziny przed snem i po prostu zauważyłam, że dużo lepiej mi się śpi i dużo bardziej wstaję wypoczęta. I będę miała kod dla Was, jeżeli chodzi o te produkty ze Skingood Garden. Sama skorzystałam z kodu mojej koleżanki jeszcze wcześniej.
Dlatego, że kupiłam sobie, zaraz Wam pokażę, Grow Strong Hair Seed i też zaraz też Wam o tym właśnie powiem. Mój kod rabatowy, już Wam mówię, upoważnia Was chyba aż do 30% zniżki. Tak, słuchajcie, to jest braveave 30. Od dwóch produktów wysyłka jest darmowa. To jest naprawdę naturalne, nie macie tutaj żadnych skomplikowanych składów, żadnej chemii. Jest kilka składników i tyle. Pamiętajcie sobie o tym kodzie. Weszłam sobie na ten Grow Strong Hair Seed, dlatego że jak ja kupowałam w ogóle suplement, ponieważ ten kupiłam sobie sama, ten natomiast otrzymałam w przesyłce, później już od marki Skingood Garden. Jak komponowałam to, to bardzo często jest tak, że na przykład kup jeden jakiś suplement i na przykład drugi wchodzi dużo, dużo taniej. I jeszcze właśnie z tym kodem możecie w ogóle zrobić świetne zakupy. Ja też kupowałam dla męża ogólnie tam rzeczy, natomiast mam tutaj ten Grow Strong Hair Seed i dlaczego chcę Wam o tym powiedzieć? No dlatego, że słuchajcie, tutaj mamy ogólnie kompleks witamin z komosy ryżowej, kamu kamu oraz skrzyp. No w sumie to jest taka kombinacja dla długich włosów, dlatego żeby wzmocnić wzrost włosów. I stosujemy tą kurację przez 30-dniowy program, bo mamy po dwie kapsułki. Więc tutaj powiem Wam, że ja zawsze popijam rano wodą, przy śniadaniu, wtedy się najlepiej oczywiście to wchłania. Natomiast tak z ciekawości powiem Wam, że w jakim celu zażywać Grow Strong Hair Seed. I tu mamy wiek, stres oraz dieta mogą wpływać na jakość włosów. Grow Strong Hair Seed dostarczają Twojemu organizmowi wszystkich składników odżywczych, które wspomagają szybki wzrost włosów, jednocześnie chroniąc i wzmacniając włókno włosa. Jak wszystkie najpiękniejsze kwiaty w naszych ogrodach, potrzebujesz uwagi, czasu i odpowiednich składników, by się rozwijać. Ja Wam powiem, że moje włosy przeszły ekstremalnie zły czas właśnie przez myślę, że wszystkie przeziębienia, jakieś tam stresy i w ogóle teraz są na maksa rozjaśnione, dlatego że ich nie farbuję od dłuższego czasu. I mam wrażenie, że jeszcze jakiś w ogóle blond się przebija spod spodu, natomiast też przekłamuje mi światło, bo ja mam za sobą i przed sobą światło, więc w ogóle teraz mój kolor włosów jest, mam wrażenie, przekłamany, jakiś taki z pasemkami. Natomiast powiem Wam, że ja sama się zdecydowałam, kiedy moje włosy były w takiej, no naprawdę Nie chcę mówić złej kondycji, ale widziałam taki SOS. Sorry Karola, ale wypadają Ci włosy i to jest na pewno skutek przeziębień, to jest na pewno stresu, takiego stresu oksydacyjnego, który nie trzeba być zestresowanym człowiekiem dzisiaj, żeby po prostu być zestresowanym. Wystarczy na przykład żyć za szybko, żyć za bardzo dynamicznie, za wiele sobie na przykład brać na głowę. Voilà. I pamiętam, że pierwszym sygnałem trochę mojego takiego stresu oksydacyjnego, że za dużo sobie wzięłam na głowę, były po prostu kaptury, czyli te mięśnie, które odpowiadają ogólnie za stres. Odezwałam się do mojej znajomej, która zajmuje się ogólnie rolowaniem ciała. Karinko, pozdrawiam Cię, jeżeli mnie oglądasz. Bardzo mi pomogła, ponieważ przekierowała mnie na stronę Black Roll. I ja sobie wtedy kupiłam no, takie wałki do masowania i do rozluźniania właśnie tych mięśni. Po czym zaczęłam szukać najlepszych suplementów i ja wpisałam sobie w Google najlepszy suplement do włosów i właśnie na pierwszym miejscu wyskoczył mi ten. Kończę mój poemat, ale tutaj mamy po prostu ten kamu kamu i quinoa. Mają kompleks tych wszystkich też między innymi B witamin, które są odpowiedzialne za wzrost włosów. Ja póki co daję moim włosom ogromny detoks od farbowania, dlatego one też ewoluują na 500 kolorów w zależności od światła. Wiecie, jak to jest? Jeżeli na czymś nam zależy, na przykład na wzroście włosów, to czasami, właśnie cytuję tutaj moją znajomą, która nagrała mi też taką wiadomość, najlepsza dla włosów jest bieda. I wystarczy dobrze się odżywiać, mieć dobry szampon i wcierkę i po prostu dać sobie czas. Ale nie możemy zapomnieć o tym, że włosy kochają spokój. Więc <laughs> tym pięknym akcentem kończę ten mój wykład <laughs> na temat włosów, zapuszczania włosów, po prostu czas. A jeżeli chodzi o te krople, to chyba sobie zrobię nawet tak, że poczekam na Black Friday i zamówię w trakcie Black Friday z takie 4 buteleczki i przypnę pod choinką w takie tutaj malutkie kokardeczki. I to będzie taki mój prezencik dla każdego w moim domu. Święty spokój. To jest święty spokój w kropelkach. Przyszło mi moje zamówienie z Zalando i zamówiłam ostatnio jedną z moich naprawdę ulubionych marek, markę Fiorucci, i zamówiłam sobie, słuchajcie, spodnie i bluzę. Spodnie są odjechane, cudowne. W ogóle mam jeans wysoki stan, zostawiam Wam na dole oczywiście link. Wysoki stan, na bezdechu jestem trochę, ale spoko, są dobre. Natomiast <laughs> Natomiast po prostu takie, że wiecie, zapinacie i <sighs> zapięte. Ale ja wiem, że one się rozbiją, dlatego że już mam spodnie Fiorucci, ogólnie one się rozbijają. To są standardowe mom jeans. Tak jak ja przez ostatnie dwa ubiegłe sezony chodziłam tylko i wyłącznie praktycznie w Lewisach 501, przepadłam, jeżeli chodzi o te spodnie, to wiem, że tak samo będzie właśnie z tymi. I słuchajcie, mom jeans, jasne mom jeans, ale tył po prostu totalnie miażdży system. Spójrzcie, jak to wygląda, jaka jest w ogóle tutaj przepiękna metka. Tutaj mamy namalowane dwa aniołki, które są symbolem Fiorucci. Bardzo często ten motyw jest na bluzach, na koszulkach, na różnego typu, słuchajcie, kapeluszach. I właśnie przyszedł mi również kapelusz, zaraz Wam pokażę. Jasność, jasność, <laughs> niech tu zapanuje jasność. O, może teraz będzie lepiej. No i słuchajcie, no świetne są te dżinsy. Bardzo mi się podoba w ogóle jakość, dlatego że jakość dżinsów Fiorucci, z racji tego, że już mam dwie pary, no wiem, że to są po prostu dżinsy na lata. Tutaj, jeżeli chodzi o wykończenia, mają jeszcze małą, fajną metkę. Nogawka jest, słuchajcie, taką nogawką właśnie jak w Lewisach 501. No i też mi się to podoba, dlatego że nie jest szeroka, ale jest minimalnie zwężona na końcu, ale bardziej w kierunku prostej. Na końcu ma przetarcia, czyli tak naprawdę te dżinsy trochę są takie, jakbyśmy już w nich chodziły, ale są czadowe i na pewno ze mną zostają. Natomiast jeżeli chodzi o bluzę, zdecydowałam się na bluzę, która już bardzo długo chodziła mi po głowie. W okresie letnim ekstremalnie mi się podobała, ale powiem Wam, że teraz złapałam ją na promce, dlatego tym bardziej się cieszę. <laughs> Dużo osób, znaczy koleżanek moich powiedziało, że jest totalnie w moim klimacie, więc to jest bluza Fiorucci, jest biała, ma wyszywaną aplikację plus wykończenie namalowane właśnie pomiędzy tutaj nićmi, dlatego że ona, wszystko jest ogólnie tutaj wyszyte, natomiast tutaj widzę, że gdzieniegdzie jest farba, która mam nadzieję, że się nie spierze. No i oczywiście tutaj mamy metkę i te ich aniołki, które tak jak mówiłam, że są ich takim bardzo znanym logo. Ogólnie powiem Wam, że ja zawsze, jeżeli się będziecie pytać, biorę sobie w bluzach Fiorucci rozmiar XS. Zawsze są dobre, dlatego że XS w Fiorucci to jest bardzo często takie ogromne S w kierunku do M, więc trzeba wziąć to pod uwagę, że ta bluza jest naprawdę duża. Ale ja uwielbiam właśnie za to ich bluzy. I mam jeszcze, słuchajcie, kapelusz, który jest po prostu Fisherman Bucket Hat, tak zwany, jeżeli chodzi o Poprawne słownictwo, bo tak właśnie nazywał się ten kapelusz, który wszedł na wybiegi, a powiem Wam, że myślę, że w każdym polskim domu znalazł się kiedyś w życiu taki kapelusz. Nie wiem, jakiś wujek był w nim na rybach, albo sąsiad kosił trawnik. <laughs> Ale wiecie, jak moda ewoluuje. Ja się zawsze śmieję i no dla mnie moda nie ma granic, więc ogólnie ten kapelusz podobał mi się już też w okresie letnim. Natomiast jak to jest u mnie z tymi zakupami? Bardzo często czekam na obniżki na Zalando, jakieś minus 20% albo na obniżki sezonowe. Nie mam czegoś takiego, że muszę mieć coś już w tej chwili, już natychmiast. Kiedyś tak miałam, teraz kompletnie tak nie mam. Bardziej stawiam na jakość produktów i na jakość ubrań niż na ilość. Więc wiem, że marka Fiorucci to jest marka, która jest świetna, która jest właśnie, jeżeli chodzi o jakość, genialna. Dobrze mi się po prostu ją nosi. Nie mam ani jednej rzeczy, z której bym nie była zadowolona, a naprawdę mam tych rzeczy sporo. Jakieś tam czapki, bluzki, dżinsy, bluzy. Bluzę mam jedną akurat. No, w każdym razie, jeżeli macie ochotę, podlinkuję Wam ten kapelusz Fiorucci na dole. Słuchajcie, widzę do tego kapelusza rozpuszczone włosy, chociaż na przykład albo tutaj jakieś takie dwa pejsy i taka delikatna, zwiewna fryzura. No, jest super i na pewno przyda mi się na wakacje. Nie wiem, czy też macie tak jak ja, ale odnoszę wrażenie, że kiedyś, ponieważ mamy piątek, piąteczek, piątunio, kiedyś czekało się na sobotę, na weekend, na piątek. A dzisiaj się czeka na gazetkę z Pepco z Lidla. Co tam ciekawego? <laughs> Bo i tak praktycznie większość piątków wygląda bardzo podobnie. Tak to jest. Tak to jest. Pokażę Wam ogólnie, co jest w najnowszej gazetce Pepco. No i wchodzą święta Bożego Narodzenia. Moi drodzy, 22 października. W Pepco są już święta. Jest cozy time, rodzinny, kocyki, podusie, świeczusie i te sprawy, czajniczki, herbatki, ale wiecie co? Tak naprawdę, no jakby nie patrzeć, ten czas jesienno-zimowy jest taki, upływa pod znakiem grzańców, pod znakiem czegoś pysznego, czegoś ciepłego. No i jest to taki cozy, przytulny czas. No, także mój weekend. Powiem Wam o bardzo fajnej rzeczy. Jest to Mój sposób na przeziębienie. I muszę Wam o tym powiedzieć, dlatego że kiedyś wspomniałam na Instagramie, feedback był ogromny i nie wiedziałam, że tyle osób zna ogólnie naturalny sok z rokitnika. I tutaj mam 70% rokitnika i 30% miodu. No i na co to jest? No i przeczytam Wam. Rokitnik właściwości. O zdrowotnych właściwościach wiedziano już w starożytności. Grecka nazwa hipos, czyli koń, pas, czyli lśniący, świadczy o tym, że w starożytności karmiono rokitnikiem konie, a trzeba wiedzieć, że wówczas koń był tak cenny jak dziś luksusowe auto. I tutaj mamy, jakie substancje bioaktywne znajdują się w rokitniku. 14 witamin, witaminy C, A, E, F, K, P i B12, 11 mikroelementów, m.in. żelazo, wapń, potas, glin i krzem, 18 aminokwasów, mamy tutaj 22 kwasy tłuszczowe, antyoksydanty i aż 42 lipidy. Celujcie mniej więcej w jakieś takie ceny około 30 zł w górę, dlatego że jak jest za 14 zł, no to po prostu ja mam wątpliwości, czy naprawdę ten rokitnik tam jest, wiecie o co chodzi. No może jest akurat, bo też nie chcę tak jakby przekreślać tego, natomiast sprawdźcie sobie dokładnie składy. A jeżeli interesuje Was konkretnie mój rokitnik, to odezwijcie się do piekarni Sarzyński, to jest piekarnia, cukiernia, możecie napisać i tu, i tu, ja zostawię Wam na dole do nich link. Oni są z Kazimierza Dolnego i chciałam Wam tylko powiedzieć, że ten syrop z rokitnika jest z rokitników z Kazimierskiego Parku Krajobrazowego. I jak go suplementować? Doskonały dodatek do herbat, deserów, półprodukt do domowych nalewek oraz lemoniad. Ja pokażę Wam, w jaki sposób ja tego rokitnika piję. Bardzo ważne jest to, żeby nasza herbata nie miała więcej niż 40 stopni, dlatego że powyżej 40 stopni zabija się wszystkie najcenniejsze właściwości, nawet chociażby miodu, i zostaje wtedy sam cukier. No i ogólnie wyższa temperatura często lubi zabić to, co mamy najcenniejsze, zwłaszcza w takich naturalnych remedium. Więc ja pokażę Wam, jak to wygląda u mnie, jeżeli chodzi o tą moją lemoniadę, dlatego że ja po prostu piję to z wodą. W środku jest coś takiego i musicie pamiętać, że to jest naturalny osad, który jak najbardziej jest wskazany. Świadczy to o tym, że ten rokitnik jest po prostu w 100% tutaj naturalny i jak najbardziej coś takiego może się tutaj nam wytworzyć.
Powiedzmy, że dodaję tutaj sobie taki kieliszek, taką setkę, tak, taki 100 ml, 50 ml, jak macie ochotę. I tak samo dodaję to do wody mojego synka. I naprawdę przetestowałam wiele rokitników, ale ten od piekarni Sarzyński po prostu jest najlepszy. Trzymam go w lodówce i zamawiajcie go sobie, bo naprawdę jest to coś, co warto sobie wypić, zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym, no, gdzie te nasze odporności są mocno zachwiane. A jednak słuchajcie, natura to natura.
I love that I know your name.